Kilka dni temu odbyło się spotkanie burmistrza Barczewa z sołtysami naszej gminy. Spotkanie dotyczyło planowanych inwestycji, remontów oraz obecnego stanu dróg powiatowych na terenie gminy Barczewo. Na to spotkanie zostali zaproszeni przedstawiciele samorządu powiatu olsztyńskiego oraz Powiatowej Służby Drogowej w Olsztynie. Z relacji i komentarzy opublikowanych na profilu facebookowym gminy Barczewo wynika, że była możliwość zadawania bezpośrednio pytań przedstawicielom samorządu, jak również rozgorzała gorąca dyskusja na poruszane tematy. Dla mnie jest bardzo ważne, że na tym spotkaniu zabrakło przedstawicieli sołectwa Nikielkowo, radnego czy też sołtysa. Brak obecności na takich spotkaniach to brak głosu Nikielkowa w rozmowach o inwestycjach i remontach, które dotyczą bezpośrednio lub pośrednio naszej miejscowości. Nasze sprawy po prostu mogą zostać pominięte. A Was, drodzy mieszkańcy, zapraszam do refleksji nad tym, jak ważne jest, byśmy byli aktywni i mieli swoich przedstawicieli tam, gdzie zapadają ważne decyzje dotyczące naszej gminy, naszego sołectwa i naszej okolicy.